Dzień dobry, zapraszam do obejrzenia filmu. W tym filmiku powiem o prowadzeniu i planowaniu lekcji. Omówię również interfejs lekcyjny. W celu rozpoczęcia lekcji należy przejść do widoku lekcja. Jest to ta ikonka z dzwonkiem i tutaj zostanie wyświetlony plan zgodny z planem lekcji. Możemy z tego widoku przełączyć się również do planu według klasy, czyli jak kliknę na ten link, mogę wybrać klasę, której chcę plan lekcji obejrzeć. Według nauczyciela, czyli według mojego planu lekcji. Przy każdej lekcji pojawiają się dwie opcje. Jest to opcja rozpocznij i zaplanuj. Rozpocznij służy do tego, aby odnotować temat lekcji i frekwencję. Zaplanuj umożliwia zaplanowanie lekcji, która ma się odbyć w przyszłości. Jeżeli my jako nauczyciele będziemy prowadzić zajęcia w ramach zintegrowanej ścieżki kształcenia bądź też nauczania indywidualnego, to w tym dniu, jeżeli taką lekcję mamy w planie, to na dole strony pojawi się taka informacja i będzie możliwość przełączenia się do odpowiedniego dziennika. To, co w tej chwili widzimy na ekranie, jest to tak zwany interfejs lekcyjny. Jest to taki moduł, który ułatwia nawigację po tych widokach, z których nauczyciel najczęściej korzysta. Czyli podczas realizacji tej lekcji muszę na pewno odnotować temat i muszę zaznaczyć frekwencję. Jeśli to jest lekcja, którą w tej chwili prowadzę, rozpocznij jest automatycznie ustawione, klikam wybierz i przełączam się do następującego panelu. Jest od razu wprowadzona data, numer lekcji, lekcja standardowa. Jeżeli będę prowadziła zastępstwo, ta opcja będzie dla mnie dostępna. Wówczas będę mogła skorzystać z rozkładu materiału nauczyciela, za którego prowadzę zastępstwo. Temat z rozkładu materiału. Jeżeli podpięłam rozkład materiału, system sam zaproponuje dla mnie lekcję. W momencie, kiedy kliknę zaproponuj, sczyta kolejną lekcję, którą powinnam realizować w tej klasie. Ta propozycja jest ruchoma, czyli ja mogę sama zdecydować, że w tej chwili będę realizować jednak inny temat. W momencie, kiedy kliknę na to pole, wyświetla się rozkład mojego materiału i zaznaczam temat, który chcę zrealizować. Jeżeli któryś temat jest zaznaczony na zielono, to oznacza, że on już był zrealizowany. Jeśli na żółto, to znaczy, że częściowo zrealizowany, czyli jeżeli na dany temat przeznaczyliśmy dwie jednostki lekcyjne, jedna jednostka już się odbyła, a druga jeszcze nie, to taki temat będzie na żółto. Białe to znaczy te, które jeszcze nie zostały tutaj zrealizowane. Wybieramy temat. Ten temat pojawia się w tym miejscu i w tym miejscu.
To jest temat dotyczący tej konkretnej jednostki lekcyjnej. Ja mogę go zmodyfikować, bo na przykład w tej klasie uda mi się zrealizować coś więcej. A więc mogę tutaj dopisać do tego tematu coś, co realizuję. Ten temat będzie dotyczył tylko tej klasy i tej jednostki. On nie zostanie wyeksportowany do rozkładu materiału. Natomiast statystyki realizacji rozkładu materiału pokażą, że ten temat został zrealizowany. Dodatkowo tutaj pojawiają się realizowane umiejętności. One zostają sczytane z rozkładu. Mogę skorzystać z tej ikonki. Jeśli ją wykorzystam, tutaj zostanie wyświetlone okno, które będzie zawierało słownik umiejętności podstawy programowej. I ja jako nauczyciel mogę usunąć dowolne umiejętności albo zaznaczyć kolejne i podpiąć pod ten temat lekcji. Jeżeli podepnę jakieś nowe punkty, to mogę zdecydować, żeby one zostały przypisane do mojego rozkładu materiału, czyli w momencie, kiedy ten temat będę realizowała w innej klasie, to te nowo dodane punkty zostaną też podczepione. Domyślnie ta opcja jest odznaczona. Jeżeli uważam, że to już jest wszystko, mogę zatwierdzić i wyjść z tego panelu. Jeżeli natomiast chcę zatwierdzić ten temat i od razu sprawdzić obecność, klikam Zatwierdź i sprawdź obecność. Przełączyłam się do panelu sprawdzania obecności. Tutaj, jeśli chodzi o ten panel, on ułatwia pracę nauczycielowi poprzez na przykład podpowiadanie frekwencji na podstawie danych wprowadzonych wraz z poprzednią realizacją. Czyli jeżeli ja kliknę podpowiedz frekwencję, pokaże mi, który uczeń na mojej ostatniej lekcji był przykładowo nieobecny. Co jest ważne we frekwencji, żeby zaznaczyć frekwencję dla każdego ucznia. Poprzednio zaznaczaliśmy tylko nieobecności, zwolnienia i tym podobne. Natomiast jeżeli uczeń był obecny, on automatycznie w systemie miał to zaznaczone, a tutaj nie. Tu jest frekwencja wyzerowana, czyli możemy to robić w ten sposób. Zaznaczyć obecność dla wszystkich uczniów, a następnie, jeżeli stwierdzimy, że któryś jest nieobecny, to tylko przy tym uczniu zaznaczyć ptaszek i odnotować nieobecność. To jest obecny, nieobecny, usprawiedliwiony, spóźniony, zwolniony.
Dodatkowym ułatwieniem tutaj jest w momencie, kiedy zostanie wylosowany szczęśliwy numerek, przy nazwisku pojawi się ikonka. Z tej pozycji też będziemy mieli podgląd na oceny z aktualnego okresu i z tej pozycji możemy już zaznaczyć dla uczniów nieprzygotowanie. Możemy zaznaczyć dla wszystkich, możemy zaznaczyć dla poszczególnych. Musimy pamiętać, żeby wszystkie zmiany wprowadzone w tej chwili do systemu zatwierdzić. Na samym dole jest przycisk zatwierdź albo zatwierdź i przejdź od razu do panelu ocen. W momencie, kiedy zatwierdzę swoje operacje, zostanę przełączona do następującego widoku. Na dole pojawiają się wszystkie zrealizowane tematy przeze mnie w tej danej klasie. Tutaj literka H jest to historia modyfikacji. Wszystko, co modyfikowaliśmy, zmienialiśmy, wszystko zostaje w historii. Jeżeli ten temat chcę wyrzucić, mogę z tego panelu go usunąć, mogę go edytować. Tutaj też widzę, że obecności i nieobecności nie zostały wprowadzone. Suma tych dwóch liczb powinna równać się ilości osób w danej klasie. Przełączyłam się z powrotem do modułu lekcja i widzę, że temat do tej lekcji przeze mnie został uzupełniony. Frekwencja niestety jest błędna. Czy lekcja była zaplanowana? Nie. To może tak zostać. Jeżeli chodzi o frekwencję, powinnam ją przeedytować, czyli mogę wybrać edytuj, wybierz i zaznaczyć frekwencję dla moich uczniów. Przeedytowałam frekwencję i widzę, że na tej lekcji było 22 uczniów, 0 uczniów nieobecnych. Jeśli chodzi o planowanie lekcji, tę lekcję będę chciała zaplanować, ale odsyłam już do kolejnego filmiku. W kolejnym filmiku też pokażę interfejs lekcyjny, czyli ten panel, który wyświetla się po lewej stronie. W momencie, kiedy ja w niego kliknę, mam tu cały zestaw narzędzi, takich podręcznych, z których nauczyciel często korzysta. Jeszcze chciałabym pokazać, gdzie znaleźć zrealizowane moje tematy. Wchodzę do dziennika, realizację programu, wybieram klasę, którą chcę przejrzeć, klikam filtruj i tutaj są wszystkie zrealizowane tematy w obrębie tej jednej klasy. Mogę je edytować, mogę je usuwać, mogę podejrzeć historię tych realizacji. A panel lekcja to jest ten panel, do którego wrócimy za chwilę.